Ksiądz Józef Tischner żartował kiedyś, że są trzy rodzaje prawdy. Święta prawda, tyż prawda i g*** prawda. Nie wiemy, czy to słynne powiedzenie jest znane Michałowi Mulawie, rzecznikowi prasowemu Urzędu Miasta, pełnomocnikowi do spraw pozyskiwania środków zewnętrznych, a od niedawna również pełniącemu obowiązki dyrektora Centrum Kultury i Promocji, człowiekowi, jak widać, zarobionemu po uszy. Mówiąc o prawdzie, weźmy dla przykładu ostatnią aferę w sprawie wywiadu, jakiego udzielił naszej stacji pan Ryszard Różycki, pierwszy szef C K I P zarządów Włodarczyka. Po emisji tego materiału rozpętała się nawałnica, trochę na zasadzie uderz w stół, a nożyce się odezwą. Burmistrz Włodarczyk, pani Wioletta Drumlak oraz rzeczony rzecznik Mulawa zasypali nas oświadczeniami, w których oburzali się na słowa swojego niedawnego kolegi. Mało tego, burmistrz poszedł jeszcze dalej. Otóż zaszczycił nas pismem, w którym domaga się natychmiastowego zdjęcia z anteny nieprzychylnego mu wywiadu, strasząc jednocześnie, że jak nie, to on może pójść z nami do sądu. Cóż, nie pochyliliśmy się nad tymi prośbami, a jeżeli chodzi o sprawy sądowe, to przypomnijmy burmistrzowi i jego rzecznikowi, że już raz zarzucił nam nierzetelność i do sądu poszliśmy. Spotkaliśmy się tam i Włodarczyk w sądzie przegrał.
Sąd oddalił wniosek Mirosława Włodarczyka, kandydującego na burmistrza miasta Kraśnika. Oddalić protest, zasądzić od Mirosława Włodarczyka na rzecz telewizji Kraśnik, Machulski, Opoka, spółka jawna kwotę trzysta siedemdziesiąt siedem złotych tytułem kosztów zastępstwa procesowego.
Ale wracając do sedna i rzecznika Mulawy, całą sprawą, a raczej próbami nastawania na wolność mediów zainteresowała się Gazeta Wyborcza. W artykule nakreślono pokrótce treść wywiadu z Ryszardem Różyckim. Dziennikarze poprosili również Mulawę o komentarz. On oczywiście zarzucił telewizji Kraśnik nierzetelność, przytaczając przykład przedwyborczej debaty, na którą to rzekomo nie zaprosiliśmy ówczesnego kandydata na burmistrza Mirosława Włodarczyka. Rozumiemy, że rzecznik nie pracował wówczas w Kraśniku i mógł nie wiedzieć, że pana Włodarczyka jednak do studia zaprosiliśmy, ale ten się nie zjawił.
Do czego nie poszedł na tą debatę? I powiedział, i nie wykrzyczał, nie jestem tchórzem, przyszedłem.
Michał Mulawa mógł nie wiedzieć, ale rzecznik Mulawa powinien. Zresztą po wyemitowaniu słynnego już wywiadu z Różyckim wysłaliśmy do magistratu pismo, w którym zaprosiliśmy burmistrza do studia, żeby mógł się wykazać i zripostować argumenty Różyckiego. Niestety i tym razem Włodarczyk się nie zjawił. Co więcej, nie odpowiedział na nasze pismo.
Sprawa rzekomego niezaproszenia Włodarczyka na debatę wyborczą to nie jedyny przykład wielkiej wyobraźni rzecznika Mulawy. Szerokim echem odbiła się informacja, jaką przekazał on mediom w sprawie budowy tak zwanej obwodnicy północnej Kraśnika. Usłyszeliśmy od niego, że burmistrz Włodarczyk jest już dogadany z marszałkiem Hetmanem i w przyszłym roku ma zacząć się budowa obwodnicy, którą Włodarczyk obiecywał mieszkańcom w kampanii wyborczej. Słowa takie padły w obecności dziennikarzy naszej redakcji, portalu Kraśnik dwadzieścia cztery oraz naszego miasta. Niedługo po tym media miały okazję skonfrontować słowa rzecznika z marszałkiem Hetmanem, który był delikatnie mówiąc zszokowany taką deklaracją i jasno stwierdził, że nic o żadnych porozumieniach nie wie. Sprawa co prawda rozeszła się po kościach, a kreatywność rzecznika przeszła wtedy bez większego echa. Rzecznikowi Mulawie doradzamy więc w pewnych sytuacjach dyplomatyczne milczenie, zwłaszcza w sytuacjach, gdy publicznie rozlicza innych. Kłamstwo powtórzone tysiąc razy staje się prawdą, tylko czy prawdą, półprawdą, czy g***prawdą. Na listopadowej sesji Rady Miasta Jarosław Stawiarski grzmiał.
Zwracam się do telewizji Kraśnik tu w tej chwili. Nie ma tejże teleinformacji w telewizji Kraśnik. Ja wiem, że burmistrz Włodarczyk nie przeznacza, drodzy telewidzowie telewizji Kraśnik, dwustu tysięcy złotych rocznie. Ja wiem, zwracam się tutaj do pana y, szefa y, gazety y, Głos Powiatowy. Nie przeznaczamy na, y, na ogłoszenia pięćdziesięciu, osiemdziesięciu tysięcy złotych. Ja wiem, że za to, za to nie można promować burmistrza, nie można mówić o informacjach. Tak.
Wtórował mu Mirosław Włodarczyk.
W dniu wczorajszym odbywała się na przykład wręczenie nagród dla dzieci, nagród burmistrza. Oczywiście, że telewizja nie może tego pokazać, bo pokazają, pokazując nagrody burmistrza, trzeba było pokazać burmistrza, a burmistrz nic nie robi przecież.
Panowie burmistrzowie, zatem odpowiadamy. Jesteśmy stacją komercyjną i co roku składamy ofertę współpracy z Urzędem Miasta. Jeżeli pan Włodarczyk i Stawiarski chcą pokazywać się w tak znienawidzonej przez siebie stacji, jaką jest K T V, i mają do nas żal, że niewystarczająco ich promujemy, a nie chcą na promocję wydawać z miejskich pieniędzy, to mogą to robić z własnych, prywatnych. Byłoby to najuczciwsze wobec mieszkańców rozwiązanie. Zresztą przy dochodach, jakie obydwaj uzyskują, nie byłoby to zbytnim obciążeniem ich budżetu. Przypomnijmy, że z oświadczeń majątkowych obydwu panów wynika, że Jarosław Stawiarski w dwa tysiące dwunastym roku uzyskał dochód około stu osiemdziesięciu tysięcy złotych, a burmistrz Włodarczyk około stu dziewięćdziesięciu tysięcy złotych. Kto z mieszkańców Kraśnika zarobił tyle? Ręka w górę.
Ale wracając do sedna. Mówicie panowie, że was nie pokazujemy, a jest to nieprawdą. Chociażby ostatnio relacjonowaliśmy uroczystości zorganizowane z okazji Dnia Niepodległości i bardzo mądre przemówienie burmistrza Włodarczyka. Na bieżąco relacjonujemy sesję Rady Miasta, gdzie burmistrz wykazuje się intelektem, odpowiadając na interpelacje i zapytania radnych. Pokazywaliśmy również konferencję Nowa Energia dla Kraśnika. Byliśmy także na imprezach miejskich.
Oj, będzie się działo.
Ale jeżeli tego jeszcze mało, to korzystając z okazji, że właśnie mija trzy lata od momentu objęcia urzędu przez Mirosława Włodarczyka, postanowiliśmy zrobić małe podsumowanie tego okresu. Zacznijmy więc od jakże już historycznej chwili, czyli zaprzysiężenia.
Obejmując urząd burmistrza miasta, uroczyście ślubuję, że dochowam wierności prawu, a powierzony mi urząd sprawować będę tylko dla dobra publicznego i pomyślności mieszkańców miasta.
Tak mi dopomóż Bóg.
Dziękuję bardzo. Serdecznie gratuluję, panie burmistrzu, wyboru.
Ślubuję. Ślubuję, tak mi dopomóż.
Tak było czternastego grudnia dwa tysiące dziesiątego roku. A jak jest teraz?
Panie burmistrzu, obiecywał pan, że nie będzie pan krzywdził ludzi. W tym mieście ludzie chcą normalnie żyć, pracować, zarabiać jakieś godziwe pieniądze, żeby starczyło na chleb i coś do tego chleba. Chcą normalnie wychowywać i troszczyć się o swoje dzieci. Nie chcą bać się władzy. A w tej chwili doszło do paradoksu. Panuje jakaś psychoza strachu.
Przez te trzy lata zdążył pan zwolnić kilkadziesiąt osób z Urzędu Miasta i placówek podległych. Oczywiście może pan tłumaczyć się, że na ich miejsce przyszli nowi. Owszem, przyszli. Pan Roman Bijak, pana największy poplecznik i obrońca, pracujący niemalże całe swoje dotychczasowe życie w F L T jako ślusarz, dostał ciepłą posadkę w Urzędzie Miasta. Natomiast reszta jego rodziny zatrudniona jest w placówkach podległych magistratowi. Kolejny najświeższy przykład to zatrudnienie radnej PiS Anny Bień w K P W I K z zarobkami, których mógłby niejeden pozazdrościć. Można byłoby się rozpisywać na ten temat długo, ale pozostało jeszcze kilka dziedzin, w których osiągnął pan sukces przez trzy lata kadencji. Zacznijmy od podwyżek. Pana rządy mocno uderzyły kraśniczan po kieszeni. Zdrożała woda i odprowadzanie ścieków. Tutaj należy jeszcze dodać, że równocześnie poszła w górę pensja prezesa K P W I K u z dziesięciu tysięcy na około piętnaście tysięcy złotych miesięcznie. Musimy więcej płacić za bilety M P K, odprowadzać większe podatki do kasy Urzędu Miasta, a rodzice dostali prezent w postaci podwyżki opłat za dodatkowe godziny pobytu ich dzieci w przedszkolu.
Chcieliście również zafundować nam podwyżkę śmieci z sześciu złotych na około dwanaście złotych. Całe szczęście Rada Miasta okazała więcej opamiętania. Tyle jeżeli chodzi o kasę. A co z wizerunkiem miasta? Trochę podupadł. Pomijając już obyczajowy skandal z udziałem radnej PiS i pana kierowcy, który nie schodził ze stron ogólnopolskich gazet przez dłuższy czas, to zdążył pan również zaprzepaścić rzeczy, które naprawdę promowały Kraśnik. Zlikwidował pan rajd Kraśnik-Lwów. Zalew obecnie wygląda jak wielka zamulona kałuża, a ścieżki rowerowe zarastają trawą. Wybudował pan prawie za milion złotych targowisko miejskie, którego nikt nie chciał i nikt nie chce. A jeszcze za pana kadencji powstało dużo supermarketów. Trzy lata rządów, cztery sklepy wielkopowierzchniowe. Kraśniccy przedsiębiorcy z pewnością są panu wdzięczni. Trzy lata pana rządów można skwitować krótko.
Panie burmistrzu, jak żyć? Pyta przeciętny mieszkaniec miasta Kraśnik.
Na koniec jeszcze słów kilka do wiceburmistrza Stawiarskiego. Żali się pan, że pana nie pokazujemy. A przecież informowaliśmy społeczeństwo naszego miasta o aferze związanej z haraczami, jakie musieli panu płacić radni.
Dwie diety ci skasował, czy trzy w końcu?
A już nie pamiętam, ale na pewno dwie to na pewno.
Kurde, no widzisz?
Dwie to na pewno.
Mówiliśmy również o aferze narkotykowej z udziałem pańskiego syna. W zanadrzu mamy również informację na temat pana wyjazdu na Ukrainę za czasów, gdy był pan jeszcze starostą. Czy nie jest pan zamieszany w jakąś bójkę na granicy? Nie mówiliśmy jeszcze o wypadku służbowego Peugeota, to również z czasów pana pobytu w starostwie. Nie komentowaliśmy jeszcze sprzedaży biletów na mecz reprezentacji Polski zakupionych z Funduszu Socjalnego dla Pracowników. Przecież sprawą zajmowała się lubelska prokuratura. Tak więc, panowie burmistrzowie, głowa do góry, jeszcze przyjdzie wasz czas na naszej antenie.